pięćset metrów, dokładnie tyle do przewiosłowania miał każdy uczestnik dzisiejszej rywalizacji na ergometrach wioślarskich. Wszystko to w szczytnym celu dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To już trzynasta edycja tego wydarzenia.
Wiosłujemy dla sportu, dla swojego, zachęcamy osoby do udziału w tym wydarzeniu, ale także jesteśmy tu dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak panowie widzimy, widzicie, mamy już też wolontariuszy z puszkami, którzy zbierają też pieniądze na tą edycję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
A już jutro trzydziesty pierwszy finał tej szczególnej imprezy. Tegorocznym hasłem Wielkiej Orkiestry jest Żyj zdrowo w zdrowym świecie.
Głowa do góry!
Organizatorzy wiosłowania zaprosili do rywalizacji dzień przed finałem orkiestry.
Wyzwanie polega na tym, że no bijemy rekord. Miasta między sobą rywalizują. My nie mierzymy czasu, jest odległość, więc i duzi, i mali są w stanie te pięćset metrów przepłynąć.
A uczestników tych małych i tych dużych było dzisiaj sporo.
Ale fajne, fajne wyzwanie.
Zwłaszcza, że można pomagać jeszcze dodatkowo.
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej.
Do właśnie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, zawsze pomóc. I też mnie to ciekawi. W przyszłości może będę wiosłował.
W tej chwili na siłowni lubię właśnie zrobić ergometr.
No i dzisiaj myślę, że taki szczytny cel jak najbardziej.
Jak najbardziej, chociaż chciałoby się trochę dłużej.
No właśnie, pięćset metrów trochę za mało pewnie dla ciebie.
Tak, tak, ja na treningach zazwyczaj robię jakoś tak godzinkę ciągiem.
Weekend z WOŚP rozpoczęły także kwestujące czworonogi.
Czternasty raz jesteśmy już w Poznaniu z tymi psami, z goldenami, pomagamy. W zasadzie to one pomagają. My, jak widać, <laughs> tego dnia trzymamy tylko puchę, naklejamy serducha, bo one tego jeszcze nie potrafią, chociaż może kiedyś je nauczymy. One robią tą magię.
I rzeczywiście psiaki oczarowały dziś spacerujących po jednej z poznańskich galerii handlowych.
Jak ktoś widzi pieska, to szybciej podejdzie niż na przykład do kogoś, to po prostu z samą puszką, także spoko, na pewno dzieciaki zawsze podejdą.
Pieski nie wyglądają na zestresowane, generalnie myślę, że one się tu dobrze bawią. Inicjatywa fajna, wspieramy WOŚP, prawda?
Pieski są szczęśliwe, ludzie są szczęśliwi. Myślę, że wszystko okej.
Bardziej zbieramy na szczytny cel, także bardzo fajnie, że w ogóle ludzie mogą tak się zebrać w jedność i pomagać. No i przy okazji pieski, każdy kocha pieski.
Dzisiejsze wydarzenia rozpoczęły weekend z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy w Poznaniu. Przypomnijmy, że w tej edycji fundacja zbiera pieniądze na walkę z sepsą, chorobą, która według W H O jest jedną z głównych przyczyn zgonów na świecie. Damian Wełna, Puls Dnia.